No to tak, no to yy, skuteczność w ataku. Nie graliśmy to, co mieliśmy grać w obronie założone. Yy, Gdańsk mocno postawił yy, swoją defensywę. Nie mieliśmy jak się przebić. No i dzisiaj bramka gospoda- yy, gości trochę pobroniła, no i taki jest wynik.
Mhm. No właśnie, e, pi- chyba pierwszy raz widziałem taką sytuację, żebyście przez dziewięć minut nie byli w stanie pierwszego, e, pierwszej połowy zdobyć bramki, bo na początku dziewiątej minuty dokładnie chyba padł pierwszy gol w waszym wykonaniu.
A nie wiem, nie wiem dokładnie.
E, co to właśnie ta obrona was tak zaskoczyła, czy po prostu ta niemoc w ataku?
No ch- chyba nie moc w ataku, no dobrze grali w obronie, no a my nie wiem, no nie mogliśmy się przebić, tak, a jak już mieliśmy sytuację, to po prostu nie trafialiśmy, no. Słupki, jakieś poprzeczki, no nietrafione błędy, wszystko się zebrało i taki jest wynik z tego spotkania.
Mhm. E, W trakcie spotkania jednak e, pokazaliście, zwłaszcza pod koniec pierwszej połowy, że jeszcze jesteście w stanie powalczyć, no ale druga połowa już e, goście odjechali całkowicie.
No tak, próbowaliśmy ze wszystkich sił, no ale goście dzisiaj mocniejsi, no.
Mhm. Zostały dwa spotkania. Jedno w Legionowie, teoretycznie łatwiejsze, ale z rywalem, który tak naprawdę już nie ma żadnej presji. No i później jakby no najważniejsze, od którego też sporo będzie pewnie zależało, jeśli chodzi o układ ostateczny tabeli, czyli z Opolem. Jesteście, jesteście się w stanie jakby pozbierać po tym dzisiejszym spotkaniu i że rzeczywiście zagrać jeszcze dać z siebie wszystko?
No tak, oczywiście, no z Legionowem będziemy walczyć o trzy punkty. No to jest ich ostatni mecz no, w domu, czyli w Legionowie, no i myślę, że, że wygramy. Się zepniemy i wszystko zagra jak ma powinno i, i wygramy. A z Opolem, no z Opolem, no to będzie, jak wygramy z Legionowem, no to będzie ważny mecz o miejsce w tabeli już ostatecznie. Walczymy o dziewiąte miejsce, taki jest nasz cel i myślę, że damy radę.
Okej. Jeszcze pewnie kolega chce dopytać, czy już jest okej?
Jeszcze możemy się zapytać tak o takie krótkie podsumowanie.
Krótkie podsumowanie.
Tak, takim.
No momentami bardzo dobrze graliśmy, momentami bardzo źle. Nietrafione sytuacje. Trochę obrotowy Gdańska nas, tak można powiedzieć, zabił. Michał Peret. No i przegrany mecz. No.